Miła, ja nie mam słów, a miałem dość ich. Nie wiem, skąd bierze się znów ten lęk radości. Czemu znów serce drży, jak wtedy wiosną, a łzy zabłysły jak bzy, co w Polsce rosną. Tkliwość i morza szum, i noc, co milczy, a szumannowskie warum, twój szept najmilszy. I trzebaż było tych mąk i tej rozpaczy, gdy dwoje splecionych rąk tak wiele znaczy.